Siemano wszystkim, mam na imię Mark i jesteście na moim YouTube kanale markgames wersja polska. I dzisiaj sobie zagramy Plants vs Zombies. Ja już zauważyłem dzisiaj, że jest już 70 subskrybentów, za to ja wam dziękuję wszystkim. No, właśnie 70 subskrybentów jak dla mnie to jest dużo, no Polaków, no chociaż nie aż tak, ale w ogóle to tak spoko. I w ogóle mam takie postanowienie, jeśli na tym YouTube kanale będzie 100 subskrybentów, czyli zostało 30 Polaków, to będzie taki film z Minecrafta, której będę nagrywać o mój ulubiony świat. O taki ulubiony świat, że ja tam, no tam paru dni chyba nad tym budowałem, żeby zrobić takiego ulubionego. No a zaraz sobie zagrałem w Plants vs Zombies. Jeśli chcecie zobaczyć mój ulubiony świat, no a mogę takich kilka zrobić, to możecie dać suba. No cóż, zacznijmy grać w Plants vs Zombies, czyli jesteśmy na trzecim poziomie, na etapie Night, trzeci poziom. Tak, ten zaraz stary coś tam opowiada. Tak, okej, czyli możemy dostać 750 tam chyba monetów, z tego co wiem. I zobaczcie, co my mamy takiego nowego. Zacznijmy od roślin. Z roślin my dostaliśmy takiego grzyba, to takie bardziej wielki grzyb niż z tym małym. No w ogóle wypróbujemy go, no jak on działa. No i co jest najciekawsze, że będzie nowy zombie, a to jest zombie z drzwiami żelaznymi. Zombie z drzwiami żelaznymi. Po prostu on jest po prostu, co jest najciekawsze, że on jest bardziej jakby mocny od zombie z wiatrami. Czyli ma być taki sens. No weźmy sobie dużo groszków i tego przesuwacza. No tutaj nie ma aż takich specjalnych roślin, chociaż rośliny nie są aż takie <laughs> obowiązkowe do Night. Tak, dobra. No i możemy postawić tam te grzyby. I jeśli będzie, jeszcze jedno powiem, jeśli będzie, tym więcej będzie subskrybentów na moim kanale, tym będzie o dłuższe filmy. Tu już nie chodzi o 2 minuty dłużej, a teraz tak naprawdę dłuższe filmy, bo widzę, że nabierają takie wielkie, wielkie wyświetlenia, tam po 500, 400, 300 i ja widzę, że wam się podobają filmy. No tutaj też nie zależy od czasu i tak w ogóle. Nawet kiedy nagrywałem tak maksymalnie, no zaraz spróbujemy tego grzyba. No takiego wielkiego, <laughs> no widzę, że wam podobają się filmy, nawet długie filmy, no będę nagrywać się jeszcze <laughs> dłuższe. Tak, dobra, no dobra, po prostu zaczniemy od tych grzybków. Zaraz jakby nazbieram, bo tutaj już zombie podchodzi sobie, tak, dobra, postawimy jeszcze drugiego. O, postawiliśmy tego wielkiego grzyba. No i jak on działa, po prostu zaraz tych... O, zobaczcie, on teraz jakby bardziej tak mocniej strzela tymi bąbelkami, jeszcze dalej od zombie. No i nawet mocniej tak strzela, no ta okej. No jeszcze wypróbowany jest, wypróbowany ten grzyb, postawiam jeszcze tak kilka. Dobra, zacznijmy od góry. Zacznijmy od góry, a te grzybki mogę sobie stawić tak jakby, no gdzie zombie idą. Gdzie zombie idą, tak, okej, zaraz postawimy. Tak, no tutaj zaraz tylko jeden zombie podchodzi. Tak, no i teraz idzie ten zombie ze stożkiem, <laughs> czyli możemy nawet postawić, chociaż dobra, możemy postawić te grzyby wielkie na te miejsca, gdzie będą iść zombie. No możemy też dużo tych takich, tak, tutaj ten grzyb taki słoneczny urósł jeden, no i zaraz zacznie, będzie zaczynać, że no grzyby będą, te słoneczne będą wyrosną po prostu. Tak, tym miałem sensem, że urosną jak najszybciej. Tak, dobra, no to jest maksymalnie, jak oni mogą wyrosnąć, czyli dawać tak normalnie jak kwiat, normalnie jak kwiat. Tak, okej, no i możemy, no już wszyscy, no te grzyby, wszystkie wielkie grzyby zapewniłem na różnych liniach. Tak, dobra, no, które będą iść zombie. O, zobaczcie, <laughs> idzie już ten zombie z ten, jak to z drzwiami. Możemy próbować, na ile ten zombie jest mocny. No i zobaczcie, drzwi naprawdę są jakby mocne, to nawet mocniej, ale nic takiego. Zobaczcie, ten grzyb po prostu normalnie zbije zombie. Czyli jeśli groszek padnie do drzwi, to wiecie, że to on jakby, że ten grosz, no po prostu tylko zabije drzwi, nie zombie, no po prostu już od razu zabił ten grzyb, tylko na zombie, nie na same drzwi, a na zombie. No miałem sens na tego grzyba wielkiego, a ten groszek, który strzela grochami, to tylko może zabijać drzwi. Zombie to nie, a drzwi to tak. Czyli no, lepiej postawić wszystkie grzyby na wszystkie linie, że no mało co tam będzie chodzić ten jakiś tam zombie z drzwiami, to jest bardziej mocny niż z wiatrem.
Tak, okej. No i zaraz jesteśmy już prawie na finale. Chociaż ja w ogóle nie będę stawiać nawet pauzy, jeśli wam podobają się nawet długie filmy, to będę nagrywać Plants vs Zombies, no i w ogóle jakieś tam inne gry z poziomami bez pauzy. Jeśli już tak wam podobają, chociaż ta pierwsza gra Plants vs Zombies, to bo jest jeszcze druga gra. No pierwsza ona taka bardziej starsza, no wiadomo, że pierwsza to jest starsza i w ogóle to tak wszystko, no znacie, wyglądają jakby to wszystko jakby po prostemu, tutaj tylko tam wolniej się tam bardziej robi, tak, no i zaraz niektóre zombie, no tutaj 4 zombie będą wylazać z groba. Tak, okej, no i już są z groba niektóre zombie, nawet chyba połowa z tych bez stożków, a połowa z stożkami. Ze stożkami, tak, dobra, no idzie jeden nawet z tym drzwiami. Tak, okej, no dobrze <laughs> postawiłem, że dużo tych grzybków ja postawiłem po prostu. I w ogóle grzyb ten wielki może zabijać kilka zombie, nie tylko jednego, nawet kilka, bo to tak grzyby przelatują. No nie to są grzyby, a te bąbelki po prostu. Te bąbelki. No i zobaczcie, co jest najciekawsze, my zabiliśmy, no, te drzwi i dostaliśmy jakąś nową roślinę. Ja powiem, co to za roślina. To jest niszczyciel grobów. Czemu tak się nazywa, to ja wam pokażę w ogóle. I zobaczcie, jest już czwarty poziom, czyli już będzie prawie połowa. Czwarty poziom, on tak <laughs> wygląda, chociaż na każdym poziomie coś jest narysowane, czyli jakieś tam rośliny, czy tam zombie. No w ogóle pokazują też zombie w tym, no wy wiecie, po prostu tam jakieś nowe zombie pokazują. Tutaj widać nie roślina, nie zombie, jakieś to tylko kwiatek i zwykły zombie. Tak, tutaj wszystkie te same zombie, no i możemy wziąć te same rośliny i w ogóle ten niszczyciel grobów. Weźmy, czemu on tak się nazywa, no jak ja mówiłem, pokażę wam, chociaż dobra, opowiem jedno, że ta roślina po prostu będzie przeżuwać te groby. <laughs> Zobaczcie, tutaj jest dużo grobów, czyli na pewno potrzebna ta roślina, żeby było mniej, jak najbardziej mniej tych zombie, najbardziej mniej tych zombie. Tak, dobra, no czyli możemy najpierw postawić dużo tych grzybów takich słonecznych, a tymczasem można postawić te grzybki, no takie jakby bardziej zwykłe fioletowe grzybki. No czemu tutaj, no można właśnie przejść poziom jakby bez Bez, no, tych słonecznych czy tam zwykłych. W ogóle można przejść poziom w ogóle, wiecie jak, z tymi grzybkami takich za darmo. No ja właśnie tak robiłem <laughs> kiedyś, no było tak kilka razy. No kilka razy grałem tą grę i tak w ogóle stawiłem te wszystkie grzybki. No i tak przechodziłem poziomy. No a zaraz ja wam wszystko nagrywam, nie będę tak prosto stawić te grzybki. No takie zwykle. O, zaraz popróbujemy. Zobaczcie, po prostu pojada tego groba. Jak opisać tą roślinę, jako to nie jest w ogóle grzyb, to jest, nie wiem, jakieś takie jakby bardziej drzewo, <laughs> jakieś bardziej takie drzewo. Jeśli tak, jeśli no, jak ja nazywałem go, no ten niszczyciel grobów, to ten, jak to roślina, no powiedzmy, że to jest jakieś takie dziwne drzewo, powiedziałbym. No te no wy wiecie, tych grzybów, a to jakby bardziej jakby drzewo, no po powodu tych roślin miałem na uwagę. Tak, dobra, no możemy nawet postawić te grzyby takie, co za 75 słońców dają. No zaraz ja postawię tylko, przecież dobra, <laughs> postawię jednego. No tutaj już jest jakby mniej grobów, bardziej jakby mniej grobów. Tak, dobra, postawiłem jednego wielkiego grzyba właśnie na to miejsce, gdzie idzie ten zombie ze stożkiem. Tak, okej, zaraz, no już prawie nazbierałem na tego no, niszczyciel grobów. Chciałem powiedzieć po prostu pożeracz grobów, no jak chcecie jak nazywać, możecie nazywać po prostu drzewo dziwne, możecie po prostu drzewo, a mi jak obojętnie po prostu. To niszczyciel grobów, to pożeracz grobów, <laughs> nie wiem czemu ja tylko pożeracz grobów, chociaż gravebuster na angielskim, o tak, a to tłumaczenie to jest jak to niszczyciel tych grobów, czyli co pojada grobów. No roślina to jest jakby drzewo jakieś, no widzicie sami na to, jak ono wygląda, po prostu z drzewa jakby zrobione. No i zobaczcie, po powodu co zabrałem groba, to dostałem jeszcze monetkę. Dostałem monetę, tak, no i zaraz, przecież dobra, wejdźcie już, postawimy już tam kilka tych, no jak to, drzew po prostu, drzew. O, zobaczcie, zaraz podbiega ten zombie, ale dobra, <laughs> mamy jakby O, zaraz tutaj postawimy też tego grzyba i zobaczcie. Przeskoczył ten zombie, takie, no ten skoczek zombie. Tak, no i stawimy kolejny pożeracz tych grobów, albo niszczyciel grobów. Tak, dobra, no i ostatni grób został, <laughs> no to jest bez problemu. Tak, okej, zaraz, no jeszcze ostatnio, o, no i zobaczcie, ostatni grób i już, i będzie to już jako załatwione, <laughs> no już, czyli zjeść tego pożeracza grobów, ale nie udało się. Nie udało się i teraz zombie będzie o wiele mniej. O wiele mniej. Tak, dobra, no i teraz możemy stawić te grzyby wielkie. No i zobaczcie, od razu postawiłem tego małego grzybka na tego zombie, co biegał. No i będzie tak zwykle chodził. No i ja myślę, że jest tak bardziej sprawiedliwie. Tak, przyjść poziom. Tak, okej. No i zaraz ten z stożkiem, <laughs> ostatni zombie ze stożkiem. No to zaraz, póki, no to jest tylko ostatni zombie, który idzie. Tak, dobra, no postawimy jest tych grzybków małych. Tak, no i zaraz to. Tak, jest już bez stożka i zaraz idzie ten zombie z drzwiami. No i możemy stawić w ogóle groszki. No i sprawdzimy, na ile drzwi są mocne. Czyli postawiłem, no możemy jeszcze postawić jednego, jeszcze tego grzybka. Tak, no i zobaczcie, dosyć mocne te drzwi, ale to nie ma problemu, bo mamy wielkiego grzyba, który zabije po prostu tak zombie. Tak, i zobaczcie, po prostu już nie ma tych drzwi. No i już my zniszczyliśmy te drzwi i kolejny zombie skoczek przeskoczył to i tutaj są kolejne zombie. No tutaj nic takiego właśnie, tylko zaraz te same zombie, to, no, nie, wszystko tak jakby inaczej, tylko że ostatnio co zjawiło się to te zombie z drzwiami, no i jeszcze ten pożeracz grobów, tak, okej, no i zaraz musimy też zabić się tego ze stożkiem. Nam monetę do tego dali, za jakiegoś zabijania <laughs> zombie, no to jest jakby wiadomo. Tak, dobra, no i ostatni groszek został, no i jeśli będzie taka możliwość, to następne groszki, które u nas będą, to będą groszki takie zimne groszki. No, <laughs> jeśli będzie taka możliwość. Tak, dobra, no i zaraz idzie ten zombie z drzwiami metalowymi, no i zaraz musimy też nazbierać na groszka takiego zimnego, <laughs> czyli zaraz Tak, i jeszcze ostatnie słońce zostało. Ostatnie słońce nam zostało i udało się, udało się, udało się. No i możemy postawić tego groszka zimnego. Zimnego groszka. Tak, zobaczcie. I co jest najciekawsze, zwykle to groszki zimne to no, mogą zamarznąć zombie, a jeśli zombie z drzwiami, to nie zamarznie. No i już jakby zjadł tego groszka, ale nic strasznego, bo już zabiliśmy go. Tak, dobra, no i zobaczcie, no my jesteśmy już jakby na finale. Jesteśmy już jako na finale, możemy postawić tutaj groszka zimnego, żeby powolnie biegał, powolnie biegał, no i do tego zabijemy tak szybciej. Tak, dobra, no i jest wszystko nieźle, jest wszystko nieźle. Tak, no i już jest finał. Jest już finał. Musimy <laughs> no, trochę więcej tych groszków zimnych postawić. Dobra, postawimy jeszcze jednego. Możemy postawić, wiecie gdzie? Na to miejsce, gdzie będzie chodził chyba zombie z drzwiami. O, na przykład to jest tutaj. To jest jako tutaj. Tak, okej, no i zaraz ten <laughs> zombie kończył już, ale już mało życia zostało. Tak, okej, no i od razu stawimy tutaj groszka zwykłego. Tak, no i tak, no i jest już prawie finał, prawie, prawie, prawie finał. Tak, no i zaraz zostało, chociaż no nie to, co jest prawie finał, a już jest finał. No czemu prawie finał, to mówię, no bo, o, zobaczcie, jakąś książkę dostaliśmy. My dostaliśmy jakąś książkę. Zobaczcie, to jest po prostu jakaś książka, bardziej taka wygląda jak książka kolekcyjna. I naprawdę to jest książka kolekcyjna, czyli zobaczcie, tutaj są te rośliny, tutaj groszek, słonecznik, wiśnie bomby, włoski orzech, ten ziemniak, ten groszek zimny, przeżuwacz, podwójny groszek, ten grzyb zwykły, słoneczny grzyb, wielki grzyb, no i ten pożeracz grobów to jest jakby drzewo. Tak, okej. No i zobaczcie, otrzymaliśmy książkę i do tego, zobaczcie, to tutaj wszystkie tutaj są różne zombie. Zobaczcie, jest zombie zwykły, zombie ze flagą, mózgiem, zombie ze stożkiem, zombie, który biega i przeskoczy, zombie z wiadrem, zombie z gazetą, który jest potem zły. No i ostatni zombie to jest zombie z żelaznymi drzwiami.
Tak, okej, no i tutaj, no, tutaj jakby jest kolekcyjna książka. Tak, no i jesteśmy już na piątym poziomie i zobaczcie, długi film, wyszedł długi film, no, dlatego, że jest więcej słupów. No i możemy kończyć w tym, no, <laughs> możemy już kończyć, czyli jeśli wam spodobał się ten film, to dajcie łapkę w górę, dajcie suba, dajcie dzwonka, piszcie komentarz i do tego rozsyłajcie film wszystkim znajomym i wszystkim nara.